Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i dzisiaj opowiem Wam o moich wrażeniach po przeczytaniu trylogii Nigdy nie ocieraj łez bez rękawiczek. Trylogia Jonasa Gardella, która składa się z tomów Miłość, Choroba i Śmierć, była mi znana głównie ze względu na charakterystyczny tytuł Nigdy nie ocieraj łez bez rękawiczek. I dopiero cokolwiek więcej usłyszałam o niej, kiedy bardzo chwaliła te książki Ola z Bookstobą. Ona też bardzo tak emocjonalnie przeżywała lekturę. I bardzo dużo osób polecało mi te książki w momencie, kiedy zachwycałam się Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai. I dużo osób wspominało, że no to są pozycje wcześniejsze, pokazują temat epidemii AIDS, tym razem na przykładzie Szwecji, w sposób pełniejszy, no i że mogą mnie zainteresować. Dlatego też sięgnęłam po nie przekonana, że to jest taka idealna lektura dla mnie i właściwie no, nie ma szans, żeby mi się nie spodobała. I właściwie mogłabym nagrać taki odcinek pod tytułem Oczekiwania versus rzeczywistość, no bo niestety te książki nie szczególnie przypadły mi do gustu i lektura była pewnego rodzaju rozczarowaniem, ale zaraz Wam powiem dlaczego, bo nie znaczy to, że są to książki od początku do końca złe. Krótko o fabule. W trzech tomach Jonas Gardell opisuje epidemię AIDS w latach osiemdziesiątych w Szwecji i opisuje różne losy bohaterów, gejów, którzy przyjaźnią się i którzy obserwują, w jaki sposób choroba niszczy ich przyjaciół, w jaki sposób kolejne osoby odchodzą. I jest to taki właśnie zapis z jednej strony ich życia, na początku bardziej takiej inicjacji, dowiadywania się czegoś o sobie samym, o swojej tożsamości seksualnej, a później właśnie rozkwit tej choroby i to wszystko, co się działo w latach osiemdziesiątych. Ja nie będę się tutaj jakoś bardzo skupiać na tych poszczególnych historiach, jest ich tutaj dosyć sporo. Mamy jednak dwójkę takich bohaterów, którzy wychodzą na pierwszy plan i to jest Benjamin, który jest świadkiem Jehowy, oraz Rasmus, który pochodzi z małej miejscowości i przybywa do Sztokholmu na studia. Oni właśnie tworzą tę taką główną parę, wokół której będzie się kręcić fabuła, ale mamy tutaj też wielu innych bohaterów, którzy na kartach tej powieści zostają opisani, ich historie zostają przedstawione. Zacznijmy może od tych rzeczy, które mi się podobały albo które uważam za wartościowe. Jest to powieść bardzo autentyczna ze względu na to, że są to poniekąd prawdziwe wspomnienia autora, który w latach osiemdziesiątych miał dziewiętnaście i odpowiednio więcej lat, czyli był w wieku swoich bohaterów. I posiłkuje się tutaj własnymi wspomnieniami Sztokholmu z tego czasu, swoimi doświadczeniami związanymi z epidemią AIDS, tym jak obserwował właśnie, jak ta epidemia wpływa na środowisko, w którym wtedy żył. I to na pewno stanowi pewną wartość samą w sobie, że mamy tutaj takie bezpośrednie doświadczenie Oczywiście pojawia się tutaj też research, pojawiają się tutaj też fakty takie podawane z zewnątrz, takie, które na pewno autor musiał sprawdzić, no ale trzonem są właśnie te wspomnienia Gardella i to sprawia, że jest to obraz z pewnością prawdziwy i przez to bardzo wartościowy. Oprócz tego sam temat epidemii AIDS jest czymś, co moim zdaniem nie zostało jeszcze tak w literaturze wyeksplorowane i ja cały czas miałam wrażenie, że brakuje nam książek na ten temat. I to, co podobało mi się chyba najbardziej, to to, że mamy jednak tutaj ujęcie nie to najbardziej znane amerykańskie, tylko właśnie perspektywę Szwecji. Wszystko to, co było związane z kulturą szwedzką, z pewnymi tradycjami, z tym, jak właśnie w Szwecji podchodzono do kwestii homoseksualizmu w latach osiemdziesiątych, to było dla mnie szalenie ciekawe, nowe i bardzo się cieszę, że mogłam te książki przeczytać właśnie dlatego, że mogłam się wielu rzeczy z nich dowiedzieć. Natomiast to, co mi się w tych powieściach nie podobało, i to jestem w stanie <laughs> powiedzieć, że bardzo nie podobało i nie pozwala mi po prostu polecać ich tak bezwarunkowo, to styl, język i sama ta warstwa literacka. Moim zdaniem literacko te książki nie są najlepsze. Nie są najlepiej skomponowane, zwłaszcza widać to na przykładzie pierwszego tomu, który moim zdaniem jest najsłabszy. I szczerze mówiąc, te następne tomy trochę mi tę powieść uratowały, dlatego że po pierwszym tomie miałam w ogóle bardzo złe zdanie na temat pisarstwa Gardella. Mam wrażenie, że on po wydaniu tego pierwszego tomu otrzymał jakieś wskazówki, które wziął sobie do serca i te następne tomy nie mają już um, takich pewnych błędów, które się pojawiają tutaj, ale nadal nie jest to jakoś szczególnie nadzwyczajnie napisane. Same historie głównych bohaterów, zwłaszcza widać to na przykładzie pierwszego tomu, są niesamowicie stereotypowe i banalne. My od początku wiemy, jak to się skończy. Mamy chłopaka z małego miasteczka, który chce porzucić swoje dotychczasowe życie i Sztokholm jest dla, te, dla niego takim sposobem na odkrycie tego prawdziwego ja. Mamy chłopaka z bardzo religijnej rodziny, w tym wypadku Świadków Jehowy, który z kolei zmaga się z tym, w jaki sposób fakt, że jest homoseksualistą, wpływa na jego relacje z Bogiem, z wiarą, ale też z rodziną, która jest dla niego bardzo ważna. I to wszystko jest poprowadzone dokładnie w taki sposób, jak możecie się spodziewać. Tutaj nie ma niczego, co by było jakoś szczególnie nowatorskie czy ciekawe. I ja czytając tę książkę pomyślałam sobie, że w sumie przecież możemy to autorowi wybaczyć, bo jest to na pewno powieść napisana w latach dziewięćdziesiątych, bo takie miałam odczucie. Po czym szybko sprawdziłam i stwierdziłam, że jest to powieść, która została wydana, pierwszy tom został wydany w dwa tysiące dwunastym roku. Moim zdaniem jest to książka dosyć spóźniona. Ona prezentuje sposób pisania o homoseksualizmie i postrzegania homoseksualizmu, który moim zdaniem już w dwa tysiące dwunastym roku był nieco przestarzały. I do tego, jeżeli uświadomimy sobie, że na przykład Lubiewo Michała Witkowskiego zostało wydane w dwa tysiące czwartym roku w Polsce i już proponowało jakieś takie nowe, świeże podejście do powieści gejowskiej, No to te zaprezentowane przez Gardella rozwiązania wydają mi się strasznie anachroniczne. Druga sprawa jest taka, że mamy tutaj bardzo dużo patetycznych scen i dosyć nachalnej symboliki, która w dodatku jest nadużywana przez autora. Mam wrażenie, że on ma sposób budowania narracji trochę filmowy, to znaczy, że pewne zabiegi, które on stosuje, bardziej pasują do języka filmu niż do języka powieści. Zresztą Gardell był autorem też scenariusza do miniserialu na podstawie książki, więc może tam to wypadło trochę lepiej. Mamy tutaj na przykład przeklejone jeden do jednego sceny z pierwszego tomu do drugiego, czy do trzeciego, z drugiego do trzeciego, w każdym razie jakoś między tomami mamy powtórzoną dokładnie tę samą scenę, ten sam opis, nie nawiązanie, które ma się odwołać do naszej pamięci, tylko po prostu powtórzenie tego samego. I powtórzeń tutaj będzie w ogóle bardzo dużo. Jeżeli coś się autorowi spodoba, to będzie się pojawiało przez kolejne tomy jako taki refren, natomiast wprowadzany w sposób nieszczególnie umiejętny. Przykładem tutaj może być biały łoś. Biały łoś, który jest zwierzęciem innym, niepasującym do reszty, ale bardzo pięknym, choć mimo tego myśliwi chcą go ustrzelić, ponieważ może zagrażać gatunkowi. Tak część z nich uważa, że po prostu może w jakiś sposób skazić pulę genetyczną. No i oczywiście ta symbolika białego łosia jest tutaj jasna i czytelna, ale jest nam to tak nachalnie podane tyle razy w tej powieści, że w pewnym momencie ja już czytałam i czekałam i mówię, oho, za chwilę będzie biały łoś. No i oczywiście biały łoś się pojawia. Więc pojawia się tutaj taka właśnie nieudolność, jeżeli chodzi o wykorzystywanie pewnych zabiegów literackich. Przeczytam wam fragment, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Wybierani byli jeden po drugim tak dyskretnie, że ogół niemal tego nie zauważył, ci, którzy mieli umrzeć. Byli jak przedwcześnie zwiędłe kwiaty, młodzi mężczyźni, którzy chudli, marnieli i umierali. Jak kwiaty na letniej łące, które ktoś sobie zerwał i zabrał, a potem porzucił na ścieżce. Zwróćcie uwagę, że no, o tych kwiatach dwa razy się tutaj pojawia. Jakbyśmy nie zrozumieli za pierwszym razem, to jest jeszcze powtórzone, podkreślone, że to chodzi o to, że oni byli jak te kwiaty, które więdły i w dodatku porzucone na ścieżce, bo ktoś je zerwał, a potem nawet ich nie zabrał do domu. I tutaj takich dosyć nachalnych porównań i metafor mamy sporo. Sam tytuł Nigdy nie ocieraj łez bez rękawiczek, który uważam za po prostu przepiękny, jest tutaj podany kilka razy w powieści, w tym na siódmej stronie pierwszego tomu, kiedy to wypowiada ten tekst jedna z pielęgniarek i on jest podany tak na końcu pierwszego rozdziału i ma być takim mocnym uderzeniem, ale nie może być ze względu na to, że dotyczy człowieka, którego jeszcze nie znamy, który leży w szpitalu, z którym nie mamy żadnego emocjonalnego związku. No i nie działa po prostu tak, jak mógłby zadziałać, pomijając już to, że moim zdaniem byłby dużo mocniejszy, gdyby ani razu w tekście nie padał. Ale tutaj właśnie wszystko musi być takie dopowiedziane, podane dosłownie, podane na talerzu i często jeszcze powtórzone, żeby nam się utrwaliło. Oprócz tego, że mamy tutaj opis życia głównych bohaterów, to mamy tutaj też takie wstawki typu non-fiction. Czyli mamy na przykład historię Rasmusa i ona jest nagle przerwana takim wywodem dotyczącym polityki w danym czasie. Jest to podane w sposób suchy, jest to podane jako takie wtrącenie, które no, po prostu wytrąca nas z fabuły i mam wrażenie, że to jest właśnie jedna z tych rzeczy, nad którą autor popracował w następnych tomach, bo choćby w tomie trzecim widzimy już, jak takie informacje docierają do bohaterów za pośrednictwem radia, jakichś artykułów, które czytają, są to jakieś kwestie, które są przez nich dyskutowane, są one sygnalizowane w taki sposób trochę subtelniejszy, dlatego tutaj choćby tłumaczka zaczyna nam po prostu wyjaśniać pewne kwestie oczywiste dla Szwedów, a niekoniecznie oczywiste dla nas w przypisach. I też mam wrażenie, że takie podejście do prowadzenia narracji, która w pierwszym tomie bardzo się miesza i mamy wydarzenia dotyczące jednego bohatera wymieszane z wydarzeniami drugiego bohatera, jest to w następnych tomach lepiej zrobione. Bo w tym pierwszym mam wrażenie, że było to dosyć przypadkowe i niedopracowane, w tych następnych tomach jest mniej tych przeskoków, są one co dłuższe fragmenty usytuowane i dużo bardziej logicznie wynikają z fabuły. Oprócz tego, to co mi się nie podobało przede wszystkim w pierwszym tomie, to właśnie, jak już wspomniałam, ta prosta konstrukcja bohaterów, którzy w dodatku są oparci tylko na tym, że są homoseksualistami. Nie mają żadnych cech zainteresowań. Rasmus jest przykładem takiego bohatera. On przyjeżdża do Sztokholmu, żeby studiować historię sztuki. Nie ma tutaj ani słowa o tym, co on robi na tych studiach, ani słowa o jego zainteresowaniach, czy ta sztuka w ogóle jest dla niego ważna, skąd w ogóle ta sztuka, tak? Czy ona ma jakieś znaczenie w jego życiu. Kompletnie nic. Jest to taka postać, która jest zbudowana tylko i wyłącznie na jego potrzebach seksualnych, które są bardzo takie szerokie i mamy tutaj też bardzo dużo opisów seksu, takich dosłownych, wręcz naturalistycznych. I to mi nie przeszkadzało, chociaż już przy trzecim tomie byłam tym dość mocno zmęczona. Dlatego, że kolejne historie kolejnych bohaterów zawierały te same właściwie fragmenty pokazujące takie sceny dotyczące inicjacji. Więc w moim osobistym odczuciu było tego za dużo, ale nie mam takiego poczucia, że jest to jakaś wada tej powieści. Po prostu ja już w pewnym momencie miałam dosyć, ale ja też czytałam te trzy tomy jeden po drugim.
Myślę, że jakbym zrobiła sobie między nimi przerwę, to może też mniej by mi to przeszkadzało. Później od drugiego tomu pojawiają się bohaterowie, którzy są ciekawsi, więc ten mój zarzut dotyczący konstrukcji bohaterów dotyczy przede wszystkim po pierwsze tej głównej dwójki, czyli Rasmusa i Benjamina, oraz przede wszystkim pierwszego tomu. Gdybym miała wybrać jedną z części, to chyba najbardziej podobała mi się druga, czyli Choroba. Mamy tutaj pokazane początki AIDS w Szwecji i to, w jaki sposób ta choroba się rozwijała w momencie, kiedy była jeszcze nieznana, niezdiagnozowana, kiedy to zagrożenie nie było jeszcze jasne, ale stawało się coraz bardziej znane dla większej rzeszy osób i coraz bardziej wpływało na życie głównych bohaterów. Mamy tutaj też w ogóle ciekawych bohaterów, dużo ciekawiej poprowadzonych niż w pierwszym tomie. Jeżeli chodzi o tom trzeci, to moim zdaniem jest w nim dość dużo powtórzeń i jest on y, miejscami nudny i trochę się ciągnie, choć i tak wypada dużo lepiej niż tom pierwszy, który moim zdaniem jest bardzo słaby i gdyby nie to, że ja miałam naprawdę bardzo dużą motywację do tego, żeby przeczytać te książki, to prawdopodobnie gdybym nie wiedząc nich, nic o nich trafiła na tom pierwszy, nie sięgnęłabym po tomy następne. W mojej opinii to jest po prostu przykład takiej niedopracowanej książki i pewne rzeczy autor tutaj w następnych tomach popoprawiał. Natomiast równocześnie mam poczucie, że ta powieść nie potrzebowała trzech tomów, to znaczy, że gdyby dopracować tutaj jakąś taką esencję i zrobić z tych trzech tomów po trzysta stron mniej więcej jedną książkę, która by miała stron pięćset albo nawet czterysta, to wypadłoby to dużo, dużo lepiej i gdyby na przykład ograniczyć trochę te wstawki non-fiction, albo zdecydować się na jakieś przypisy, albo wstęp, albo posłowie, żeby wytłumaczyć pewne kwestie, albo właśnie tak jak jest w trzecim tomie, trochę bardziej wplatać to w dialogi bohaterów. Myślę, że wtedy tę książkę dużo lepiej czytałoby mi się jako powieść. Muszę też przyznać, że te elementy, które mi się nie podobały, dość mocno wpłynęły na taki mój emocjonalny odbiór całej powieści. Wiem, że to jest niesamowicie ważna książka dla wielu osób. Wiem, że wiele osób bardzo płakało czytając tę książkę. No, na mnie ona, szczerze mówiąc, nie zrobiła specjalnego wrażenia, nie poruszyła we mnie jakiejś takiej struny odpowiedzialnej za emocje. Może to zabrzmi okrutnie i tak bardzo zimno. Oczywiście to nie jest tak, że mnie te historie w ogóle nie obeszły, że mnie cała ta historia związana z AIDS w Szwecji nie ruszyła, bo no, jak najbardziej była ona dla mnie przerażająca i ciekawa równocześnie. Myślę, że większe wrażenie zrobiłoby na mnie jakiś dobrze napisany non-fiction na ten temat niż te powieści, ze względu na to, że ja po prostu nie do końca mogłam kupić tych bohaterów. No i trochę tak mam, że Albo zwiążę się emocjonalnie z dobrze napisanym bohaterem i wtedy to, co się mu przydarza, zrobi na mnie duże wrażenie, albo będzie to wszystko po prostu dobrze opisane. Nie wystarczy mi sam fakt, że, że to jest, że takie wydarzenie ma miejsce. I chyba w związku z tym, że podchodzę do tego po prostu jako do literatury, a nie jako do prawdziwej historii opowiedzianej przez kogoś, no to postawiło to między mną a tą powieścią taką ścianę, której do końca nie udało mi się przebić, chociaż muszę przyznać, że samo zakończenie, mimo że ten tom znajduję jako taki trochę nudny, samo zakończenie mi się podobało. Jest tutaj taki opis pogrzebu trochę bardziej na wesoło, też bardzo filmowa scena, która mi się podobała. I w ogóle mam takie poczucie, że być może kiedy zdystansuję się od samej powieści, kiedy trochę zapomnę, jak mi się ją czytało, ale być może będę nadal pamiętać taki zarys historii, które tutaj były przedstawione, to będę miała dużo lepsze zdanie niż mam w tym momencie. Jeżeli chodzi o to porównanie do Wierzyliśmy jak nikt, to tak jak mówiłam, ta powieść jest dużo bardziej autentyczna, wypływająca z indywidualnych doświadczeń autora i nie sposób tego nie docenić. No, nie można tego powiedzieć o powieści Rebeki Makkai, ale z drugiej strony mam takie poczucie, że dla mnie Wierzyliśmy jak nikt było powieścią dużo lepszą literacko i dużo bardziej dotknęło mnie emocjonalnie, właśnie ze względu na to, jak była napisana, nie, nie ze względu na samą historię i nie ze względu na samą tematykę. Dlatego myślę, że bardzo dużo zależy od tego, czego szukacie w literaturze. Nie mówię, że to nie może być książka waszego życia, że to nie może być najlepsza powieść, jaką w życiu przeczytaliście, jeżeli dotknie was tak właśnie bardzo emocjonalnie. I absolutnie wam tego nie odbieram. Postanowiłam nagrać ten film ze względu na to, że wiedziałam, że wiele osób chciało się dowiedzieć, co ja o tej książce sądzę i jak właśnie odbieram ją po przeczytaniu Wierzyliśmy jak nikt. No, nie jest to trylogia dla mnie. Nie wiem, czy znajdzie się w rozczarowaniach tego roku, bo jest to takie klasyczne rozczarowanie, a równocześnie ta książka no, nie jest tak zła, żeby należało jej się jakieś takie negatywne miejsce, ale na pewno to nie będzie książka mojego życia. Dajcie znać, co sądzicie i jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania tego kanału i obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!